Mleczko trzy i dwa procent. Dobra. To to muszę wylać, bo niedobre. Idzie tu następne mleczko. To wiadomo, że z tej samej mleczarni będzie. A jak?
To zamiast do kubka powinien smoczek taki wziąć, jak małe dzieci mają i, i próbować. To byś wtedy lepiej wypróbował to wszystko. Do wiadra się nie zmieści, już nie wlewaj, bo...
Na razie odstawiam tylko. Następne. Łaciate świeże trzy i dwa. Jak tu stoi. I ostatnia, proszę Państwa, próba. I zaraz będzie wydane oceny na mleko. Tu idzie. Szanowni Państwo, podzieliłem mleka teraz. Raz, dwa, trzy, cztery mleki, sześć. Tam, proszę kamerkę teraz. One, proszę ich tamte, co tam leżą, pudełka, to proszę nie kupywać. To będzie mleko do wyrzucenia całkowicie dla mego psa. Nie wiadomo, czy Nero zje, wypije, ale po troszeczkę będę dawać. Z tych partii najlepsze mleko jest te. Jest te najlepsze mleko. Złap. To jest nasze podlaskie mleko. I proszę jego najlepiej kupywać. One jest smaczne dla mnie, dla mnie. Ono jest bezpośrednio od krówek, które krówki chodzą na łące, jedzą trawkę i tak dalej. <clears throat> I tak dalej. I znowu nalewam.
I pokazuję, że jego trzeba pić. I ja sam będę pić. To jest mleczko najlepsze z mleczków. To i proszę te mleczko kupywać, tylko te mleczko kupywać. Z tych mlek, o z tych o, zajmują drugie miejsce. Wszystkie. A te pierwsze miejsce zajęło. Te mleka trzecie miejsce. I nie raczyłby dla państwa, żeby kupywali ich. Bo to jest szajs. Ale pomalutku będę oddawać, nie wylewałem, bo nie mam wiaderka, to zostawiłem dla pieska na dalsze e, karmienie pieska. I proszę tych mlek też nie kupywać. Jeszcze raz mówię. Te mleko jest najlepsze. To zajęło pierwsze miejsce. Dziękuję bardzo.